15 lat to rzeczywiście jeszcze młody wiek, to jeszcze opieką objęte jest troszeczkę inną, ale w życiu naszym. Te drzewka, Krzysztofie, myślę, że rzeczywiście będą duże po 15 latach, natomiast w życiu tygodnika w obecnych czasach jest to poważny okres czasu. Ja pamiętam wiele tytułów startujących razem z wami, troszeczkę przed wami i po was. Dzisiaj po nich nie pozostał żaden ślad. Zniknęły. Może my się źle sprawowaliśmy, bo na więcej tych tytułów nie starczyło miejsca, nie starczyło tematów do pisania. Może to i źle, a może dobrze. Szanowni Państwo, dziennikarz i prasa jest bardzo istotnym elementem w kontakcie z czytelnikami, w przekazywaniu informacji. Bo rzetelnie przekazana informacja jest tym, na co wszyscy oczekujemy. I ja na kolejne lata działalności Augustowskiego Przeglądu, nie powiem na 15, bo życzę, żeby to trwało jeszcze i więcej. Życzę, żeby przekaz dziennikarzy zatrudnionych w tym czasopiśmie był rzetelny. Żeby przekaz, co dzieje się w tej szczególnie naszej małej ojczyźnie, był rzetelny i prawdziwy. Czyńcie to tak, jak robiliście dotychczas. Dlatego tak czyniąc, nie będziecie obawiali się o kolejne rocznice. Szanowni Państwo, powiedziano było na początku, że czas ograniczony, więc ja pozwolę sobie nie odczytywać tej książki, którą ze sobą